Karnawał i balony. W kwaterze głównej bohaterów SuperThings. Niech żyje karnawał! Ha! Czy mógłbyś się trochę uspokoić, Candy Kraki? Przed nami jeszcze mnóstwo pracy przed imprezą! Mushrulz, mamy karnawał! To właśnie teraz trzeba się bawić! Jeszcze nie! Zostałem poproszony o przygotowanie balu karnawałowego w kwaterze głównej i nie wiem, czy sobie z tym poradzę! Dopiero od roku jestem oficjalnie Superthingiem! Spokojnie, Mushrulz, świetnie sobie poradzisz. Musisz mieć więcej wiary w siebie. Tak, ale co jeśli w trakcie zabawy karnawałowej włączy się alarm? Idziemy, koledzy. Włączył się alarm. Doktor Volt nas potrzebuje. Prawa, lewa, prawa, lewa. No. O co chodzi, doktorze Volt? SuperThings, Kaboom City jest w niebezpieczeństwie. W mieście właśnie odbywa się parada gigantycznych balonów. Jakie piękne! Nie miałem pojęcia, że w czasie karnawału będzie parada. W tym cały problem. Nikt nie wie, skąd się tu wzięły te tajemnicze balony. Faktycznie z tymi balonami jest coś nie tak. Chcę, żebyście przeprowadzili śledztwo, kto stoi za tą improwizowaną paradą.
Ale co z zabawą karnawałową?
No proszę, mały grzybek nie chce walczyć ze złoczyńcami.
To nie tak! Chodzi o to!
Zbadanie tajemnicy tych balonów jest najważniejsze. Bez wątpienia, doktorze Volt. Natychmiast tam idziemy. Hehehe!
Bohaterowie SuperThings do ataku!
Bohaterowie SuperThings do ataku! Czy widzieliście balony? Co za karnawałowa niespodzianka! Hmm, im bardziej im się przyglądam, tym mniej im ufam. Hej, patrzcie, ktoś jest na tym balonie!
Och nie, to Toxfunk, mój największy wróg!
Wiedziałem, że za tą aferą muszą stać złoczyńcy.
Co my teraz zrobimy, Helix High?
Mushrulz, Toxfunk jest twoim rywalem. Znasz go najlepiej z nas wszystkich. Musisz przejąć kontrolę nad sytuacją.
Hmm. Helix High, Candy Kraki, ewakuujcie stąd publiczność!
Tak jest, kapitanie!
A ja się zajmę Toxfungiem!
Szybko! Musicie stąd uciekać! Te balony są niebezpieczne.
To jest bardzo wysoko! Ale Superthing niczego się nie boi!
Mushrulz, co ty tutaj robisz? Toxfunk, trujący grzyb, który wydziela obłoki toksycznego pyłu.
Toxfunk, jesteś aresztowany w imieniu SuperThings!
Spóźniłeś się. Te balony wypełnione są obłokami toksycznego pyłu i za chwilę eksplodują nad centrum miasta.
Ha, ha, ha. Nie uda się mieszkańcom Kaboom City przed nim uciec!
Nic z tego!
Mushrulz, najpyszniejszy i potężny wojownik z Kaboom City.
Powstrzymam cię!
He, he, zbyt wolno. Nigdy nie będziesz prawdziwym superthingiem! Ha, ha, ha.
Haps! To nieprawda! Jestem superthingiem i wszyscy moi kompani wierzą we mnie! I nie zawiodę ich, choćby nie wiem co! Ha! Helix High, przyleć tutaj!
Już się robi, Mushrulz.
Ha! Wznieś się najwyżej jak potrafisz!
E, e, co wy wyprawiacie? Zostawcie balony! E, e! A teraz, kiedy miasto jest bezpieczne, możemy wreszcie zniszczyć te wstrętne balony.
Z ogromną przyjemnością!
Tylko nie balony! Moje piękne balony! Eee!
Gratulacje! Świetna robota! Dzięki! Przed nami ostatnie zadanie!
Serio? Tak!
Zabawa karnawałowa w wielkim stylu!
Tymczasem w bazie złoczyńców. Fuj, okropne! Toxfunk, zepsułeś nam karnawał. Wow.
Zasubskrybujcie nasz kanał, by nie przegapić następnego odcinka! Kazoom Power!